Pierwsze w tym roku wydanie serwisu samorządowego Flesz PPL. Witam Was bardzo serdecznie. A jeśli nowy rok, to musi być i koncert noworoczny. Na szczęście, mimo pandemii, udało się go zorganizować, chociaż nie do końca tak, jakbyśmy chcieli, ponieważ nie ma ulubionej orkiestry Pleszewian, Poznańskiej Orkiestry Symfonieta Polonia. Ale za to są fantastyczni artyści Teatru Narodowego Operetki Kijowskiej i zapowiada się naprawdę niezłe show. Ostatnie przygotowania tutaj w hali sportowej przy Pleszewskiej Trójce już za nami. Pierwsi widzowie właśnie się schodzą, a relacje z tego koncertu będziecie mogli obejrzeć w tym wydaniu. Zapraszam. Rekordowy budżet na inwestycje.
Skąd ta duża kwota? Ona się wzięła przede wszystkim z aktywności w pozyskiwaniu zewnętrznych środków finansowych.
Pierwsze tegoroczne inwestycje już ruszają.
12 miesięcy potrwają prace. W ich wyniku powstanie 9 mieszkań.
Nowa miejska linia autobusowa wydłużona.
Wydłużyliśmy je o ulicę Piaski i Wschodnią, także mamy dwa nowe przystanki.
Nastał styczeń, czas zatem na wydatkowanie środków w ramach nowego budżetu miasta i gminy Pleszew, a ten wynosi na 2022 rok ponad 170 milionów złotych. Sporo jest dodatkowych wydatków, choćby bieżących, związanych ze zmianami w ramach Polskiego Ładu. Rekordowe są jednak środki na inwestycje. To 47 milionów złotych oraz 20 w spółce komunalnej, co daje razem około 67 milionów złotych.
Skąd ta duża kwota? Ona się wzięła przede wszystkim z aktywności w pozyskiwaniu zewnętrznych środków finansowych. Ponad 25 milionów zostało pozyskane przez miasto i gminę Pleszew, głównie mieszkalnictwo, edukacja oraz zrównoważona mobilność miejska, czyli te rzeczy, o których od 2-3 lat mówimy, konsultujemy z mieszkańcami, a w roku 2022 zaczynamy w pełni je realizować.
W ramach rozwoju mieszkalnictwa samorząd zbuduje około 150 nowych mieszkań w różnych formach własności lub najmu. Remontowane będą szkoły w Lenartowicach i Pleszewska Trójka w ramach trzeciego etapu modernizacji. Powstaną parkingi w mieście i gminie na ponad 400 bezpłatnych miejsc postojowych. Będą kolejne ścieżki rowerowe i oczywiście modernizacja dróg i chodników, także na terenach wiejskich. Tu samorząd przewiduje 6 zadań, m.in. w Kowalewie, Zawidowicach, Jankowie, Foluszu czy Suchorzewie.
Duże środki przeznaczone są na wymianę oświetlenia na LEDowe, a do tego szereg mniejszych zadań, także w zakresie poprawy jakości życia mieszkańców. Prezentacja budżetu na bieżący rok dostępna jest na stronie internetowej miasta. Pierwsze inwestycje w ramach nowego budżetu już ruszają. Rozpoczyna się zapowiadany remont i przebudowa kamienicy przy ulicy Sienkiewicza 35.
12 miesięcy potrwają prace. W ich wyniku powstanie 9 mieszkań. Będą to mieszkania o umiarkowanym czynszu najmu. Dzieje się tak częściowo z powodu, a częściowo dzięki sposobom finansowania tej nieruchomości, to znaczy tego remontu, tej inwestycji. To znaczy część środków pozyskaliśmy z kredytu, z programu Społeczne Budownictwo Czynszowe, czyli pieniędzy, którymi dysponuje Bank Gospodarstwa Krajowego. Część pieniędzy pozyskaliśmy z Funduszu Dopłat, część pieniędzy z Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa.
Podsumowując, 70% środków pozyskano z zewnątrz, reszta to budżet Pleszewskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego. A w kamienicy sporo jest do zrobienia, od wymiany wszystkich instalacji po elewację. Powierzchnia mieszkań wynosi od 32 do 52 metrów kwadratowych. W przyszłości na dziedzińcu kamienicy samorząd planuje zbudować kolejnych 20 mieszkań oraz 12 garaży. Od nowego roku zmienia się rozkład jazdy busików nowej linii miejskiej PL, która funkcjonuje od kwietnia 2021 roku. Przede wszystkim linia została wydłużona o dwa przystanki.
Na wniosek mieszkańców, ale również i przedsiębiorstwa komunalnego zmieniliśmy w tym roku linie autobusowe, wydłużyliśmy je o ulicę Piaski i Wschodnią, także mamy dwa nowe przystanki w okolicach noclegowni Brata Alberta. Jest pierwszy przystanek dodatkowy, kolejny jest na skrzyżowaniu ulic Polnej i Wschodniej. Zmiana również nastąpiła w okolicach ulicy Marszewskiej. Na wniosek mieszkańców w tym miejscu wjeżdżamy na osiedle Chopina i tam jest dodatkowy przystanek przygotowany właśnie dla mieszkańców tego osiedla.
Zmieniła się także taryfa opłat. Bilet jednorazowy, zarówno ulgowy, jak i normalny, funkcjonuje jako czasowy i obowiązuje przez 60 minut. Przypomnijmy, że samorząd wprowadził nową miejską linię w kwietniu ubiegłego roku. W ciągu 8 miesięcy funkcjonowania skorzystało z niej łącznie 37 tysięcy pasażerów. Władze Pleszewa planują w przyszłości wydłużenie trasy o tereny wiejskie, gdzie nie dociera żaden transport publiczny.
W poprzednim odcinku Flesza można było zobaczyć rozbiórkę pierwszego, nowszego budynku, gdzie jeszcze 2 lata temu funkcjonował Dom Kultury. W styczniu tego roku w gruzach legł drugi budynek zlokalizowany u zbiegu ulic Bogusza i Poznańskiej. Obiekt pochodzi z początków ubiegłego stulecia i gościł przez lata wielu lokatorów. Mieścił się tutaj choćby Urząd Skarbowy, ale i część Urzędu Miasta, mieszkania prywatne, siedziby lokalnych gazet, Gazety Pleszewskiej i Życia Pleszewa, struktury Solidarności, wiele organizacji pozarządowych, przychodnie lekarskie, a w okresie II wojny światowej schroniły się tu także siostry służebniczki z Najświętszym Sakramentem. Przypomnijmy, że w miejsce budynków samorząd zbuduje obiekt mieszkalny z podziemnym parkingiem. Do dyspozycji będzie 21 mieszkań komunalnych. Tegoroczny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest wyjątkowy, bo jubileuszowy. Nic dziwnego, że Pleszew zaczął grać już w pierwszych dniach stycznia. W Bibliotece Publicznej pojawiła się wystawa, która jest nie tylko skarbnicą wspomnień, ale i dowodem, że pomoc Fundacji Owsiaka trafia do Pleszewian. Na wystawie z okazji 30-lecia WOŚP można zobaczyć pamiątki ze wszystkich odbywających się w Pleszewie finałów, począwszy od 1993 roku, a wśród nich prawdziwe perełki.
Na pewno warto zobaczyć najcenniejsze eksponaty, a więc wylicytowane przez pana Zenona Jankowskiego czy pana Jana Klause Złote Serduszka. Warto również obejrzeć dokumentację związaną z gromadzeniem funduszy oraz zakupionym sprzętem, no i także zdjęcia, które wśród wielu odwiedzających wystawę budzą wiele wspomnień.
Wystawa jest efektem współpracy Biblioteki Publicznej z Pleszewskim Sztabem WOŚP. Zgromadzone przedmioty pochodzą od osób, które na przestrzeni 30 lat były związane z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, członków sztabu, byłych i obecnych wolontariuszy, czy od osób biorących udział w licytacjach. To nie jedyna wośpowa atrakcja jubileuszowego 30. finału. Odbywały się koncerty, sportowe rywalizacje, spektakle teatralne czy filmowe przedsięwzięcia. I oczywiście finałowa niedziela, z której relacje będzie można zobaczyć w kolejnym odcinku Flesza. Nowy rok kulturalny w Pleszewie zainaugurował koncert noworoczny w wykonaniu artystów Teatru Narodowego Operetki Kijowskiej. Pleszewscy widzowie w dwóch częściach koncertu usłyszeli najpiękniejsze i najbardziej znane utwory muzyki klasycznej i popularnej z muzycznych arcydzieł operowych, operetkowych, filmów i musicali. Zabrzmiały choćby arie z Wesołej Wdówki czy Barona Cygańskiego, ale i utwór z musicalu Dzwonnik z Notre Dame, a nawet Piraci z Karaibów Hansa Zimmera.
Jeśli chodzi o program koncertu, to jest on bardzo zróżnicowany. Myślę, że każdy znajdzie dla siebie tutaj coś ciekawego, usłyszy znane melodie. Będzie jedna aria operowa, dużo fragmentów operetek Zarówno śpiewanych, jak i tańczonych, bo będzie także kan-kan. Będzie operowy toast, który zakończy pierwszą część, a w drugiej części mocne uderzenie, trochę swingu, trochę muzyki estradowej, szalone lata 60., trochę Eurowizji. Także myślę, że same przeboje i tak jak powiedziałem, każdy znajdzie dla siebie coś miłego i na pewno publiczność będzie usatysfakcjonowana. Głosy świetne.
Na torowisku przed Biblioteką Publiczną i Zajezdnią Kultury odbyło się natomiast inne wspaniałe kulturalne wydarzenie, które mimo mroźnej pogody przyciągnęło wielu widzów. W Święto Trzech Króli Teatr Prawie Wielki z Kowalewa zaprezentował widowisko W drodze do Betlejem. To uwspółcześniona wersja jasełek, w której przeplatały się wątki biblijne i postacie znane z Ewangelii. Fabuła osnuta była wokół diabełka, który pomaga zabłąkanemu aniołkowi dostać się do nieba. Niezwykła historia wystawiona w niezwykłej aranżacji, bo nawet trzej królowie do żłóbka przyjechali pleszewską drezyną.
Wiesz, coś uczynił? Zdradziłeś piekło!
Ale to wszak jeszcze było dziecko.
No właśnie, dziecko mogliśmy złapać. Jakbyś dużego anioła złapał. Mówiąc szczerze, są silniejsze od nas.
Więc się ich boi, Lucyferze. Jeszcze raz mówię, to dziecko było.
Jak ja ci przywalę w ryło, będziesz mi tu prawił kazania? Dać mu 100 batów na pożegnanie, ściąć skrzydła, rogi i won na ziemię. Tak się każe zdradzieckie plemię.
Na zakończenie tego odcinka Flesza zapraszamy Was do tajemniczego zimowego ogrodu. Powstał na Placu Powstańców Wielkopolskich zupełnie bez ludzkiej ingerencji i tworzy niesamowity klimat. To zabytkowa studnia na Placu Powstańców Wielkopolskich, która została odkopana podczas modernizacji terenu. Została przykryta szybą i podświetlona, a panujący w jej wnętrzu mikroklimat zrobił swoje. Polecamy do obejrzenia tego ciekawego i magicznego ogrodu. Może warto zaglądając wypowiedzieć noworoczne życzenie.